Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim przejdziemy jednak do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie dziewiętnaście tysięcy dwadzieścia dwa dolary i jeden cent po spadku o zero przecinek trzydzieści dziewięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o pięć przecinek dwadzieścia osiem procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc trzysta dwadzieścia cztery dolary i pięćdziesiąt osiem centów po spadku o zero przecinek trzy procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o ponad dziewięć procent. Indeks Fear and Greed wynosi obecnie dwadzieścia cztery punkty i jest na takim samym poziomie jak wczoraj, czyli się nie zmienił. No i cały czas jesteśmy tutaj w obszarze ekstremalnego strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, to hu, hu, widzimy, że jeden tutaj token wybija się na czoło. Pomimo tego, że, y, no, zdecydowana przewaga jest tokenów, y, spadkowych, no to tutaj mamy, em, Hicior, czyli E T H W, czyli E T, em, Ether Proof of Work, rośnie o sześćdziesiąt cztery przecinek osiem procent. Na drugim miejscu, y, tutaj ze znacznie skromniejszym wzrostem jest Hex, y, tutaj wzrost wynosi cztery i pół procent, a na trzecim miejscu jest Link, y, ze wzrostem o trzy przecinek siedem procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny, y, spadkowe, no to tutaj na czoło, na czoło wysforowała się Luna Classic ze spadkiem o osiem procent. E, Na drugim miejscu jest tutaj, mm, X L M ze spadkiem o cztery przecinek osiem procent, a na trzecim miejscu ex aequo Nexo i Doge ze spadkiem o cztery przecinek sześć procent. I teraz przechodzimy już do wiadomości z rynku i widzimy, że tutaj jest pytanie, co dalej z ceną Ethera po wybiciu się z opadającego kanału. No i tutaj widzimy na tych, wy-, na tym wykresie, że tutaj był taki, znaczy jest opadający kanał, no ale ce-, cena tutaj wybiła się do góry z tego opadającego kanału. No i tutaj według tego artykułu jest tak, że jeżeli tutaj Ether zdoła się przebić ponad tysiąc czterysta dolarów, no to może pójść wtedy w kierunku tysiąc siedemset dolarów. Natomiast z drugiej strony, jeżeli spadnie poniżej tysiąc trzysta czterdzieści dolarów, no to chyba teraz mamy, no to to może spowodować spadek Ethera do tysiąca stu dolarów, a następnie do poziomu tysiąca dolarów. Tak, czekajcie, zobaczę. Ether, tak, tysiąc trzysta dwadzieścia sześć, no to dobrze, że jest już teraz poniżej tysiąc trzysta czterdzieści. Natomiast tutaj jest kolejne pytanie, jak długo indeks dolara amerykańskiego, czyli D X Y, będzie jeszcze tutaj rosnąć. No i widzimy tutaj na wykresie, że indeks ten dotarł do oporu na poziomie, czekajcie, sto trzynaście i tutaj do szczytu kanału równoległego, tutaj mamy tak pokazane. No i zobaczcie, jest tutaj taki paraboliczny wzrost. No i wiadomo, że po parabolicznych wzrostach następują również dosyć gwałtowne spadki. Natomiast tu jest jeszcze pytanie właśnie, czy no, nie przebije się ten indeks ponad ten opór i ponad ten tutaj ograniczenie tego kanału, no bo wtedy tutaj kolejnym jakby oporem, tak, czy, czy miejscem, do którego może dotrzeć ten indeks, no to jest sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, tak, sto dwadzieścia przecinek tam, nie, nie wiem, czy dobrze widzę, dwieście dwadzieścia dwa, no ale powiedzmy, że sto dwadzieścia, no i to również by spowodowało pewnie spadki na giełdach, natomiast no, prawdopodobnie również na rynku krypto. No a zobaczymy niedługo, jak tutaj się to potoczy, bo już słuchałem też kilka filmów, jeżeli chodzi o poziomy na tutaj obligacjach, no i też tutaj wielu z tych analityków już mówi, że te poziomy na obligacjach dziesięcioletnich już są bardzo wysokie, no i oni już raczej by też nie kupowali tych obligacji, także zobaczymy, czy tutaj nie nastąpi przegrzanie tego indeksu, no i nie będzie korekty, tak przynajmniej, a jeżeli miał spadek do tego dolnego ograniczenia kanału, no to tu jest w okolicach powiedzmy jakichś tam dziewięćdziesięciu czterech czy pięciu, także tutaj też no, ten spadek mógłby spowodować odwilż, tak, na, na rynkach. Idziemy dalej i tutaj widzimy, że singapurski bank D B S otwiera handel kryptowalutami dla akredytowanych inwestorów posiadających co najmniej dwieście czterdzieści sześć tysięcy dolarów w aktywach inwestycyjnych. No i inwestorzy ci będą musieli zainwestować co najmniej pięćset dolarów, aby handlować tutaj na rynku bitcoinami, Bitcoin Cashem, Etherem i X R P na cyfrowej giełdzie banku D D X. Władze mon-, natomiast władze monetarne Singapuru zdecydowanie wspierają technologie związane z blockchain, natomiast nie wspierają tutaj handlu detalicznego kryptowalutami. No i widzimy, że tutaj jak w większości rynków jest tak, że ci bogaci inwestorzy mają lepszy dostęp, a taka powiedzmy ulica tutaj ma ograniczenia.
Kolejną informacją jest taką, że największa giełda kryptowalut w Stanach Zjednoczonych Coinbase została pozwana na kwotę trzystu pięćdziesięciu milionów dolarów przez inną firmę kryptograficzną, która twierdzi, że Coinbase naruszył opatentowaną technologię transferu kryptowalut. No i w zgłoszeniu stwierdzono, że Coinbase korzysta z patentu wydanego założycielowi Veritaseum Reggie Middletonowi w grudniu ubiegłego roku przez Urząd Patentów i Znaków Towarowych w U S A. A tutaj jest też ciekawa bardzo informacja, że tutaj raport Forbesa ujawnił, że kadra kierownicza i osoby tutaj z wewnątrz sieci, czy z wewnątrz projektu Helium czy Helium odniosły nieproporcjonalne korzyści z projektu kosztem społeczności H N T. No i ten raport Forbesa szczegółowo opisuje, w jaki sposób osoby z wewnątrz projektu Helium zarobiły około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów ze szkodą dla tutaj społeczności. No i raport zidentyfikował trzydzieści portfeli powiązanych właśnie z osobami z wewnątrz tutaj projektu Helium, takie, takimi jak pracownicy, ich rodziny i przyjaciele oraz tutaj dyrektorzy. I według raportu jeden z portfeli jest powiązany z żoną prezesa Helium. I analiza tutaj on-chain pokazała, że te portfele wydobyły ponad trzy miliony wszystkich tokenów H N T w ciągu pierwszych trzech miesięcy od uruchomienia projektu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i w raporcie zauważono również, że Helium ma problem z generowaniem przychodów. Natomiast kanadyjski CoinSquare przejmuje CoinSmart. No i tu widzimy, że CoinSquare, prywatna kanadyjska firma kryptograficzna, ma zamiar przejąć giełdę CoinSmart za trzy miliony dolarów w gotówce i tutaj ponad pięć milionów akcji zwykłych. No i według dyre-, dyrektora generalnego fuzja CoinSmart pomoże obu firmom przygotować się na kolejną hossę na rynku krypto. Także tutaj zobaczcie, jest, y, no, niesamowicie dużo przewidywań, jak to będzie źle na rynku krypto, a tutaj już, y, firmy się przygotowują na nadejście hossy. Natomiast w Rosji tutaj widzimy, że moskiewska giełda wprowadza projekt ustawy o cyfrowych aktywach finansowych i obrocie papierami wartościowymi. No i oczekuje ona, że stanie się zarejestrowaną giełdą aktywów cyfrowych i zacznie handlować zarówno cyfrowymi aktywami finansowymi, jak i cyfrowymi papierami wartościowymi opartymi na aktywach. Także widzimy, że tutaj w Rosji te regulacje dla krypto już się pojawiają. Natomiast J P Morgan mówi, że popyt na krypto jako metodę płatności drastycznie spadł. No i bank inwestycyjny J P Morgan obecnie widzi niewielkie zapotrzebowanie na krypto jako metodę płatności. Bank zauważył jednak, że kryptowaluty stają się coraz większe w sektorze gier, w tym w metaversie. No i oni mówią, że widzieli duże zapotrzebowanie klientów jeszcze pół roku temu, a obecnie widzą bardzo niewielkie tutaj zapotrzebowanie właśnie na krypto jako metodę płatności. Natomiast niedawne badanie przeprowadzone przez Deloitte we współpracy z PayPalem pokazało, że ponad osiemdziesiąt pięć procent sprzedawców przypisuje wysoki lub bardzo wysoki priorytet umożliwianiu płatności właśnie za pomocą kryptowalut. No i prawie trzy czwarte ankietowanych zgłosiło plany przyjęcia płatności kryptowalutami lub też stablecoinami w ciągu najbliższych dwudziestu czterech miesięcy. A tu mamy ciekawą informację dotyczącą Zjednoczonych Emiratów Arabskich, albowiem giełda kryptowalut Coin Corner nawiązała współpracę z Seed Group, firmą z prywatnego biura szejka Sida bin Ahmeda Al Maktuma, aby ułatwić transakcje bitcoinem w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. No i co warte tutaj zauważenia jest to, że rynek krypto w Zjednoczonych Emiratach Arabskich wzrósł o tysiąc pięćset procent w roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym w porównaniu z poprzednim rokiem. Także widzimy, że tutaj ten, no, Zjednoczone Emiraty Arabskie bardzo chcą przyciągnąć tutaj te firmy i, i rozwijają się tutaj, jeżeli chodzi właśnie o rynek krypto. Natomiast tutaj kolejna ciekawa informacja, że gwatemalska cyrkularna gospodarka bitcoina, znana jako Bitcoin Lake, wykorzystuje koparki bitcoina do czyszczenia pobliskiego jeziora Atitlan, jednocześnie generując dochód dla społeczności. No i polega to na ponownym wykorzystaniu zużytego oleju spożywczego do wydobycia bitcoina, który w przeciwnym razie zostałby wyrzucony na ulicę lub na wysypisko, które znajdowało się nad jeziorem Atitlan. Także widzimy, że tutaj znaleźli zastosowanie, no i wykorzystują zużyty olej i dzięki temu tutaj mm, oczyszczają środowisko. A na koniec tutaj powiem Wam o tym, co kilka dni temu Wam mówiłem, że była sprzedaż tutaj tokenów C G S na sieci Arbitrum. No i tutaj sprzedało się bardzo mało tych tokenów.
Tak, tu było jakby pięćset tysięcy tokenów. Zobaczcie, zostało spalonych ponad czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące tokenów. No i tutaj tokeny były, tak jak wcześniej Wam mówiłem, sprzedawane po trzydzieści centów. Natomiast wczoraj można było spokojnie sprzedać te tokeny w okolicach tutaj sześćdziesięciu pięciu czy też sześćdziesięciu centów. I zobaczcie, taki projekt niepozorny, właśnie widać, że mało ludzi obecnie się interesuje zakupami projektów, ale co tutaj ciekawe, można było sprzedać czterdzieści czy pięćdziesiąt procent tokenów, tak powiedzmy, że pięćdziesiąt procent tokenów, które się tutaj na przykład nabyło w tej, w tej przedsprzedaży i odzyskać cały zainwestowany kapitał, a następnie te zakupione tokeny wykorzystać do mnożenia tych tokenów właśnie na hossę, no bo jeżeli hossa przyjdzie, to cena, znaczy obecnie pewnie, bo dzięki, dzięki temu, że będzie się te tokeny mnożyło, tak, tutaj w farmach, czy też w innych tam stakingach, no to później one pewnie będą zrzucane na rynek, co spowoduje, wydaje mi się, spadek tego kursu, nawet znaczący albo bardzo znaczący, bo tutaj część ludzi na pewno będzie te tokeny, które wyfarmi czy otrzyma w nagrodę, sprzedawało. Natomiast jeżeli się tutaj, no wiadomo, każdy, każdy ma swoją jakąś strategię, natomiast chodzi o to, że jeżeli część można będzie sprzedać tych tokenów uzyskanych jako nagrody, a część będzie można sobie zatrzymać w nadejściu, znaczy w oczekiwaniu na przyjście hossy, no i jeżeli tutaj cena wzrośnie, no to je sprzedać. Także też takie sytuacje się zdarzają, że można sobie odzyskać cały kapitał z tych z przedsprzedaży, no i zostawić jeszcze tokeny, które będą pracowały i tutaj wydobywały kolejne tokeny. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!